Hej, witajcie, tutaj MariuszSnioncyNoname w kolejnym odcinku Wiedźmin trzy Dziki Gon Serce z Kamienia. Kontynuujemy naszą wycieczkę po domu Von Evereców. Tutaj mamy, o, tutaj, tutaj, o. Ten miecz Z zniknął. Dziw... Aha. Yy, ale on, aha, dobra, tu jest zamknięte, tak? Kontynuujemy po yy, namalowan... Kontynuujemy wycieczkę po namalowanym świecie yy, namalowanym świecie Iris von Everec, która z, była żoną Olgierda.
Ale jesteś paskudny.
O, widmo. Okej. O, coraz więcej ich tu widzę. Okej. Okay. Okej, tu się otworzyły drzwi. Czy mogę ja sobie tak... Nie mogę, ale przy okazji... Hmm, więc tak. Uuu, trzydziesty ósmy level, nawet nie zwróciłem uwagi. No fajnie. <laughs> Wow, obrażenia daje niezłe. Zobaczmy, czy... O, właśnie. Naprawmy sobie swoje rzeczy. Przy okazji, jak już tu jestem. Czy mamy zestaw płatnerski? Czerodniczy. Dobrze. Okej. Okay. Więc kontynuujemy naszą wycieczkę. Historia tego rodu jest strasznie mroczna, ale sam Olgierd powiedział, że
Mistrza von Everec tutaj zgłębiał arkana sztuki.
sztuki
Pentagram do spętania przyzwanej istoty. Linie są wytarte. Trzeba kredy, żeby je poprawić. Potem ustawić świeczki.
hmm.
Świece z pszczelego wosku. Pakt krwi albo o obcych obecnościach. Hm. Księga o paktowaniu z demonami.
Hmm.
Zimą dwór był naprawdę ponury.
On wygląda, że w ogóle był ponury. Pff. Żyli długo i szczęśliwie. Ciekawe, co mam zrobić. Zobaczmy, gdzie to jest.
Mhm. No, przeczytaliście sobie, zawsze możecie coś. Zajrzyj się za... A, tam coś jest. Czy coś?
Bramy tajemnic między światami. Biblioteczka okultysty.
Hech. Dobrze, a gdzie ta kreda? Podpalmy tutaj coś. No dokładnie. Chciałem podpalać wszystkiego, ale zamknięte, oczywiście. Jakby tu... Czy tu coś jest? A, jest. Podnieść kreda.
F. Pewnie do praktyk magicznych.
Okej, poprawmy teraz.
Ech, czarna magia.
Hm.
Powinno wystarczyć. Teraz świeczki.
Hmm, ustaw świeczki na środku pentagramu, ustaw świeczki na wierzchołkach, ustaw świeczki na okręgu. Hmm, dwa.
A gdyby tak... Hm, nic z tego.
No to cztery.
Może w ten sposób. Coś widać poknociłem.
Hmm, trzy?
To może tak.
Wracaj! Musimy porozmawiać!
Zostaw mnie! Chcę być sam!
Nie tym razem! Wracaj natychmiast!
Daj mi spokój. Po prostu chcę popracować samemu.
Hmm. Okej.
Oudojanu Feus, soba kamisa jada, soba kamisa aberasas. Jak zaklęć mam użyć? Próbowałem już wszystkiego. Chcę rozwiązać naszą umowę. Przybądź!
Hmm.
Psia krew!
Uuu.
Ogień! Do mnie! Gaście pożar!
Tego się nie spodziewałam.
No. Okej. Uciekliśmy do...
Sam środek burzy śnieżnej. Muszę się schronić w środku.
No tak. Okej, zamarzamy, super. Cieszę się niezmiernie. Tu może być.
Olgierd, Iris i jej ojciec.
Może. Hmm, beczka.
Osuszona do ostatniej.
Do ostatniej kropli. <laughs> Co to jest fajka jakaś?
Chyba wtedy zaczął palić.
Fajka.
Kufel do piwa, ale pito z niego wódkę.
Kubek. <laughs> Spoko. Kot, pies. Co jeszcze coś jest?
Hmm. Kontrakt ślubny zawarty między Iris a Olgierdem.
Bilewic i Olgierd. Bla, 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 bla. Dobra. Przeczytajcie sobie, jak będziecie chcieli. Interakcja.
To chyba nie to.
Nie. Chodź to.
To nie wystarczy. Wspomnienie jest nadal niepełne. A więc tak umilał sobie długie zimowe wieczory.
Okej.
Nadto stoi, że Iris należy się szacunek, że będziesz liczyć się z jej życzeniem i zdaniem, a...
Do rzeczy, tato, bo stracę cierpliwość.
Proszę bardzo. Na prośbę Iris zrywam małżeństwo. O!
Mówiłaś, że będziesz przy mnie aż do śmierci.
I słowa dotrzymałam, bo Olgierd, którego znałam, przestał już istnieć.
Hmm.
Nie tak łatwo zrezygnować z danego raz słowa. Wierz mi. Zostaniesz tu na zawsze.
Dość tego! Nie będziesz nam rozkazywał, ty...
Ojcze? Ojcze! Nie!
Służba! Zabrać mi to ścierwo i trupojadom na żer rzucić!
No tak, trupojady. Dzień dobry. Okej. Okay. Jep, jep. Czyżbym wyciągnął nie ten miecz? Nie no, ten. A może? Nie. Ten. Co trzeba miałem.
Wtedy przestał być człowiekiem.
Okej.
Wciąż kochał żonę.
Nie, jedynie pamiętał, że powinien ją kochać.
Chodźmy na górę.
Hmm. Rozumiem, że to serce z kamienia tyczy się Olgierda. Ale jaka jest historia? Stawiam, że te wszystkie jego czarnomagiczne y, próby zerwania,
Pamiętam, spędzaliśmy tu we trójkę dużo czasu.
W milczeniu.
Zajmijmy swoje miejsce, tak jak kiedyś.
że...
A ty zrób resztę.
Więc tak, y, obstawiam, że próby czarnej, czarnomagiczne, których dokonywał Olgierd, miały na celu zerwanie umowy z naszym panem Lusterko, zwanym poniekąd y, zwanym poniekąd y, Gaunter O'Dim.
Duża gliniana miska. Niewielka miska. Jak to
Ty dostaniesz mniejszą.
W sam raz.
Ty dostaniesz większą. No, Geralt, serio. Ty dostaniesz większą. Duża miska.
To chyba twoja miska. Żadnych innych nakryć na stole.
Badaj. Okej, więc y, tak mi się wydaje, że to chodzi też o Gauntera Odina i serce z kamienia zostało. A nie mamy nic.
To chyba nie to.
Escape. Nie mamy talerza. A, to pewno to.
Tacy.
Podnieść. Tarcza. Z... Ta tarcza. Tarcza z jedzeniem. Na pewno y, klucznik ma podać jedzenie Iris. Czyli szybko.
Pasuje.
Czyli szybko.
Naprawdę jedliście z tych misek?
Oczywiście, że nie. Mówiłam ci już, nie jesteśmy zwierzętami.
Hm.
No ale i tak je przynosił.
Ale mają.
Takie dostał polecenie.
Kolejne monstrum. Prosiłam cię już, żebyś z tym skończył. Tych dwoje to i tak za dużo.
Kot i pies są do towarzystwa. A on będzie cię strzegł i zadba o dom, cokolwiek się stanie.
Hmm.
Jeszcze niedawno chciałam wiedzieć, co siedzi w twojej głowie. Zastanawiałam się, czy mogę ci pomóc. Teraz już nie obchodzi mnie, co myślisz i co czujesz.
Hmm.
Ja nie czuję już nic.
A ja nawet nie wiem, czy wciąż cię nienawidzę. Wyjdź, Olgierdzie. Nie chcę cię już oglądać.
No cóż, to było
Olgierd von nie rozumiał, że nigdy nie będziemy w stanie go zastąpić.
dosadne.
Jego widmo kładzie się cieniem na każdym wspomnieniu pani Iris.
Hmm.
Zbliżamy się do końca wędrówki.
A co jest na końcu?
Największy lęk Iris von Everec.
Olgierd? Tak to wygląda. Trochę. Hmm. Strasznie tu ciemno. Okej. Zmierz się z największym lękiem Iris von Everec. Co tu jest? Zbadaj.
Moja żono. List Olgierda do Iris. Chciałbym być tak biegły w słowach, jak jestem w szabli. Szczególnie teraz, gdy wypełnia mnie zimna pustka. Widzę, jak na mnie patrzysz i widzę, jak gaśniesz. Nie potrafię ci pomóc, ale wierzę, że mogę przestać ci szkodzić. Ten list i róża są moim pożegnaniem. Zostań w zdrowiu i pamiętaj tylko to, co było dobre. Olgierd.
Coś się ciemno zrobiło. <laughs> Ej! Halo? Kto wyłączył światło? Okej. Okej, okej. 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 Olgierd. <laughs> Okej. Myślę, że walka z Olgierdem nie będzie należała do najłatwiejszych. W końcu Olgierd jest dobrym szermierzem. Wow!
Ojej, okej. To nie wyglądało na trudne. O, ten już jest mocniejszy. O, dobra. Tu już nas sieknął. Coraz mocniejszy z niego szermierz. Okej. No coraz lepszy jest. Trzeba przyznać. Wow. Wow. Dobry jest. Wow, wow. Wow. Dobry jest. A, udało się. Czyżby? Udało się. Wow. Uff. Co jedna dusza to trudniejsza do pokonania. Jednak, o. Hm. Nie spodziewałaś się.
Nie jesteś nim.
<laughs> No tak.
Zaczekaj, chcę porozmawiać.
Nie. Nie w tym miejscu.
Okej. Wow, ej. Koleżanko, mogłabyś okazać nam chociaż wdzięcz- troszkę wdzięczności. Tłukliśmy się. Wstawiam, że liczyła na to, że to Olgierd tu przybędzie. Myślę, że ona umarła i pękło jej serce przez to, że on ją zostawił. To był ten list. Ten list ją dobił, tak mi się wydaje.
Wzięłam cię za kogoś innego.
Za Olgierda.
Myślałam, że wrócił do mnie.
Hmm.
Czym jesteś? Duchem? Złudzeniem?
Jestem smutkiem.
Okej.
Widziałem cię wcześniej, ale wtedy nie byłaś sobą. A potem oglądałem cię w twoich wspomnieniach.
Spotkaliśmy się? Nie pamiętam.
Hmm.
Śniłam.
Spałaś.
To wszystko, co wiem.
Przyszedłem tutaj po fioletową różę, którą Olgierd podarował ci.
W dniu, kiedy widziałam go po raz ostatni, zasuszyłam ją i trzymałam w sypialni, koło łóżka. Leżałam całymi dniami i wpatrywałam się w nią, aż rozpadła się w pył, a ja wkrótce potem.
Czyli róża już nie istnieje?
W tym świecie tak. Patrz. Pogrzebałeś moje ciało i kwiat znów rozchylił płatki. Ale ja wciąż spałam głębokim, czarnym snem. Dopiero teraz się obudziłam, jak moja piękna róża. Gdy położyłeś na moim grobie szkicownik, przypomniałam sobie, jak uczyłam się rysować twarz mojego męża.
Hmm.
Powiedz, czy Olgierd jest zdrowy? Jak mu się powodzi?
Mm, Olgierd nie jest wart twojej troski, udaje szczęśliwego, ale tak nie jest. Olgierd miewa się dworze, twój wróg ma potężnego wroga.
Twój mąż ma potężnego wroga. Znasz Gauntera O'Dima?
Przeklinam dzień, w którym usłyszałam to imię.
Kim jest O'Dim i w jaki sposób wmieszał się w wasze życie?
To przeze mnie Olgierd wezwał szklanego człowieka. I z mojego powodu zażyczył sobie bogactwa, a potem wieczności dla nas obojga.
Hmm.
Olgierd rozprawi się z Odimem, prawda? Powiedz, co u mojego męża?
Twój mąż szuka coraz silniejszych doznań i kusi los, bo w gruncie rzeczy jest nieszczęśliwy.
Serce z kamienia, a więc nic się nie zmieniło.
Hmm.
Powiedz, Olgierd wspominał o mnie? Co mówił?
Niewiele, a ja nie pytałem. Po prostu przysłał mnie po różę.
Róże. Ostatnie, co mi po nim zostało. Ostatni prezent.
Hmm.
Odniosłem wrażenie, że róża jest dla ciebie bardzo ważna, że jest czymś więcej niż pamiątką.
Tak niewiele pamiętam. Tylko gdy myślę o mojej róży, przypominam sobie to, co było. Świat wokół staje się realny. A ja... Ja otwieram szeroko oczy. Rozpoznaję sprzęty wokół. Przypominam sobie, kim jestem i kim byłam.
Mój przyjaciel opowiadał kiedyś o czymś podobnym. Być może jesteś związana z różą silnymi emocjami i kwiat jest tym, co my, Wiedźmini, nazywamy czasami szpilą. To on trzyma cię w tym świecie.
Jak przyszpilonego owada? O, to okropne.
Powinnaś wiedzieć, że jeśli zabiorę różę, to być może przestaniesz istnieć wraz z całym światem, który cię otacza.
Co się wtedy stanie? Będę wolna od cierpienia i smutku? Czy czeka na mnie pustka?
Nie wiem.
Nie chcę już cierpieć. Ale boję się, że potem jest chłód i ciemność, a na końcu nie ma już nic.
Spoko, ten. Wieczne zimno. Czy możesz? Nie mogę zabrać twojej róży. Czy mogę oddać? Mm. Kurde, no, róża jest nam potrzebna. Nie mogę zabrać twojej róży. Fuck, no ona... Dobra, wcisnę dwójkę.
Nie mogę zabrać tej róży.
Czy nie po nią tutaj przyszedłeś?
Nie mogę odesłać Iris w niebyt. Ona dalej myśli i czuje. Nie zagraża nikomu prócz intruzów.
Spójrz na nią i na jej świat. Jest skazana na wieczne przeżywanie bolesnej przeszłości. Weź różę. W ten sposób okażesz jej łaskę.
Co mam zrobić? Czego ode mnie oczekujesz?
Nie wiem, czego chcę.
Hmm.
Bardzo się boję.
Bardzo patowa sytuacja.
No tak, im też zależy. Wtedy ich uwolnię.
Próbujecie przekonać mnie, żebym zabrał różę.
Na pewno.
Dlaczego?
Chcemy pomóc Iris von Everec. I tobie.
Nie wierzę w altruizm demonów, bo jesteście demonami, prawda?
Hmm.
Zostaliście oddani na służbę Iris po kres jej dni. Dobrze pamiętam? Kres nie nastąpił wraz z jej śmiercią, więc teraz jesteście skazani na wieczny pobyt w świecie jej udręki. Sami nie możecie zerwać kontraktu i chcecie, żebym zrobił to za was. Gdy wezmę różę, Iris przestanie istnieć, a wy będziecie wolni.
Masz rację. Ale czy to znaczy, że mamy złe intencje?
W tej tragedii jesteśmy tylko statystami, a przedstawienie ciągnie się zbyt długo. Nie możemy pomóc naszej pani i nie wzrusza nas jej los.
Czy można winić nas za to, że po prostu chcemy zejść ze sceny?
Hmm. Hmm. Bardzo trudna pff, decyzja w sumie, no bo tak. Ale widać, że cierpi. A my nie popchniemy chyba y, fabuły do przodu bez tego, więc... Mm, mm, mm. Fuck, dobra. Kliknę to.
Nie chcę decydować o twoim losie. Nie przyjmę róży.
Odejdziesz z pustymi rękami? Co z twoją misją?
No właśnie, to jest problem.
Róża zostaje przy Iris.
Kurde, nie wiem, czy nie spaliłem.
Niech tak będzie. Może z biegiem lat zjawi się ktoś, kto nas uwolni.
Nie wiem, czy wybrałeś dobrze i nie czuję wdzięczności, ale nie wrócisz do mojego męża z pustymi rękami.
He? Uratowany?
Brzegi płatków ciemnieją. Kwiat zamyka się, a mnie ogarnia senność.
Weź różę.
Dobranoc, nieznajomy. Gdy stąd odejdziesz, róża będzie na ciebie czekać. A ja... ja zapadnę w sen o tym, co zdarzyło się kiedyś.
Uff.
Chcę wrócić do Olgierda i jeszcze raz spojrzeć w te oczy, których nie powstydziłby się sam diabeł.
Żegnaj.
Hmm. No i teraz tak... Kurde. Pytanie jest jedno. W sumie no nie ma odpowiedzi. Ona powiedziała, że róże i tak dostanę, a tych demonów nie uwolniłem, więc nie są zadowolone. Zadowolone. No siema.
Obraz się zmienił. Teraz jest na nim fioletowa róża. I Iris gotowa na spotkanie z mężem.
Hmm. Eee, a, okej. Czyli wytnie obraz. Hmm. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy można to tak zinterpretować. V. Hmm. Zadanie jest zakończone, czyli to też było jakieś wyjście. Nie ma mgły. Czy to się wiatr, nowe zadanie. Szczerze mówiąc, jestem naprawdę w kropce totalnej. No dobrze, ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.